Tegorocznymi nowościami Apple'a to tak w moim życiu najbardziej podekscytowany jest komornik, bo jak tego filmu ładnie nie obejrzycie, to będzie mógł sobie później z fajną zniżką te rzeczy zlicytować. Od wczoraj mam taką rozkminę, że wszystkie materiały typu pierwsze wrażenia są niesamowicie durne i wprawdzie sam przez lata zrobiłem takich całkiem sporo, ale prawo nie działa wstecz, więc one są tak oficjalnie durne dopiero właśnie od wczoraj. No bo jak to zwykle wygląda? Co to jest za pierwsze wrażenie, że telefon ma taki a taki procesor? Pojechałem na wakacje do Włoch, moje pierwsze wrażenie jest takie, że stolicą jest Rzym. No błagam was. Dlatego w tym filmie skupimy się na doznaniach empirycznych, więc usiądźcie wygodnie, załóżcie sobie zestaw relaksacyjny do nauki Sita i opowiem wam, co moim zdaniem jest w tych nowych produktach Apple'a najciekawsze i co sam właśnie z własnej ciekawości od razu sprawdziłem po unboxingu. Najpierw wziąłem się za iPhone'a piętnaście Pro Max, bo po pierwsze mam bezpośrednie porównanie z poprzednikiem, a po drugie to ten właśnie model dostał najwięcej intrygujących nowości takich dla mnie. W pudełku jak zwykle tylko telefon, naklejka do zrobienia sobie Apple Cara i przewód, ale nie jak zwykle, przewód ładnie opleciony i U S B C z dwóch stron. Sam iPhone wygląda tak z klasą, moim zdaniem, i wiem, że dla niezorientowanych w temacie zmiany mogą się wydawać niewielkie, ale dla nas, aplologów, my mamy ogólnie ciężkie życie, bo to jest najmniej szanowany zawód w polskim społeczeństwie, dla nas w bezpośrednim porównaniu od razu widać i czuć, że telefon jest lżejszy, ma węższe ramki wokół ekranu i wygodniej się go trzyma bez etui od poprzednika, bo boczne ramki są tutaj lekko zaoblone. Swoją drogą ta boczna ramka mimo nowego materiału, czyli tytanu, wciąż się brudzi, więc nie straszne jej warunki marsjańskie, ale kurczę, mój myty piętnaście minut temu palec już tak, ale i tak nie jest aż tak źle jak rok temu, bo iPhone'a czternaście Pro Max to mógłbym przez cały rok za szybką w muzeum trzymać, a i tak te ramki jego by wyglądały, jakby nie był w muzeum, tylko w zoo i małpy by w niego odchodami rzucały przez cały dzień. Ogólnie to nie chcę go wsadzać do etui, bo w tej wersji, czyli błękitny tytan, jest na to moim zdaniem zbyt ładny, a po drugie to Apple w tym roku swoje skórzane akcesoria zastąpiło nowymi z tkaniny syntetycznej Eco, którą nazywają Fine Woven, a ja ją nazywam nadaje się do śmieć. Ciekawe, która nazwa się przyjmie. To jest w dotyku coś między szorstkim prześcieradłem a plastrem i samo w sobie się trochę brudzi i zdecydowanie nie wygląda premium. A jeszcze w pakiecie z portfelem z tej samej tkaniny to iPhone przestaje przypominać produkt, z którym można latać z dumą pierwszą klasą, a zaczyna przypominać piórnik wyprawkę do pierwszej klasy. Yy. No co poradzę, no nie podoba mi się, mogli chociaż pójść w ekoskórę, a skoro nie poszli i zrezygnowali z natury, no to ja chyba w tej sytuacji już wolę silikon.
Wolę silikon. U S B C to jest moim zdaniem taka największa zmiana, więc oczywiście od razu po konfiguracji smartfona zacząłem wtykać w ten port co popadnie. I na przykład okazuje się, że kontroler do gier Razer Kishi for Android stał się oficjalnie kontrolerem Razer Kishi for Everyone, bo działa normalnie i bez żadnej konfiguracji, co mnie niesłychanie cieszy, bo często te akcesoria tylko pod Lightning i tylko do iPhone'a były droższe właśnie z tego powodu, a teraz jak widać można trochę zaoszczędzić, jak się na początku wyda na telefon minimum pięć kafli. Podłączenie iPhone'a kabelkiem do monitora można jak najbardziej, jeszcze jak. Ale dlaczego w ogóle robić to tak, a nie bezprzewodowo? No na przykład dlatego, że nie każdy ekran wspiera AirPlay i jest wtedy niższa jakość i są większe lagi, a tutaj to spokojnie można sobie nawet pograć, wykorzystując chociażby wspaniały kontroler Razer Kishi już nie for Android. Sorry, wkręciłem się. A skoro już tyle o graniu, to jestem ogromnie podekscytowany procesorem A siedemnaście Pro w iPhone piętnaście Pro, który pozwoli na uruchamianie na tym telefonie natywnie gier z dużych konsol i Apple póki co zapowiedziało choćby Assassin's Creed Mirage, Resident Evil cztery Remake i Resident Evil Village. I absolutnie nie sądzę, że to jakkolwiek i komukolwiek przy zdrowych zmysłach zastąpi PlayStation pięć, ale po prostu to taka ludzka ciekawość, ekscytacja, że technologia mobilna zaszła tak daleko. Tylko właśnie jeszcze nie do końca wiemy, jak te gry wyjdą, bo jeszcze nie wyszły. Ale miałem okazję i to chyba jako hashtag pierwszy Polak pograć w Resident Evil Village na iPhone'ie i no mam mieszane odczucia. Znaczy grafika jest niesamowita w niższej rozdzielczości, bo bodaj tysiąc pięćset sześćdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, czyli takie szersze siedemset dwadzieścia p pod ekran iPhone'a, ale spokojnie wizualiami wytrzymuje porównania z konsolami. Z tym, że jak na ekranie się zaczynało coś dziać, to rozgrywka przypominała pokaz slajdów prezentujący tę grę, bo F P S-y spadały tak do, nie wiem, z dziesięciu do dwunastu dosłownie. Ale może jeszcze zoptymalizują, bo póki co to nie ma właśnie nawet żadnej konkretnej daty premiery. U S B C do dysku zewnętrznego. Nie mogłem przeglądać zawartości tego dysku, ale ta funkcja oficjalnie nie służy do tego, bo służy do nagrywania filmów iPhone'em bezpośrednio właśnie na dysk. Bo iPhone piętnaście Pro potrafi nagrywać ProResy w profilu kolorystycznym log, co większości z Was pewnie niewiele mówi, ale dla mnie to jest no jak erotyka słowna. W skrócie to, to jest idealny format wideo do łączenia go później z plikami z innych kamer i w ten sposób, żeby była na przykład spójna kolorystyka i ogólnie do dalszej edycji. Z tym, że minuta takiego nagranego filmu zajmuje sześć gigabajtów, więc bez tego dysku no to za bardzo Nie ma sensu. I w końcu ładowanie. Mam taką ładowarkę, która pokazuje moc ładowania, albo raczej niemoc w tym przypadku, bo porównałem sobie z iPhone'em czternaście Pro Max i mimo iż teoretycznie U S B C pozwala na znacznie więcej niż Lightning, to w praktyce prędkości ładowania pozostały identyczne, czyli w zależności od tego, z jakim procentem baterii kładziecie telefon na ładowarce, to jest jakoś od osiemnastu do dwudziestu siedmiu watów. Wstyd. To znaczy mówi się, że wstyd to tylko kraść, ale ja na przykład czuję się ograbiony z godności. Widocznie jak zwykle muszą sobie zostawić jakąś super pasjonującą nowość na za rok. Później się wziąłem za sprawdzanie aparatów i póki co wydaje mi się, że o dziwo piętnaście Pro Max naprawdę robi lepsze zdjęcia niż czternaście Pro Max. Szczególnie widać to po H D R-ze, który teraz jest taki znacznie bardziej wyrazisty. No i tryb nocny awansował, teraz jest na szóstkę. Na dziesięć, a wcześniej był tak na cztery. Teraz jest dużo więcej detali na tych zdjęciach. A ten nowy pięciokrotny zoom działa bardzo fajnie na pięciokrotnym zoomie właśnie, ale chyba Apple wciąż nie potrafi w większe przybliżenia, bo zdjęcia robione w razy dwadzieścia pięć, tyle teraz wynosi maksimum, są takie średnie, ale to rzecz jasna są jeno początki dokładnych testów aparatów. Na razie jestem zadowolony z tego, że wszystkie zdjęcia z piętnastki są ładniejsze niż z czternastki, a w nowych telefonach to często jednak bywa tak, że niby wszystko przeprojektowali od zera, a rezultat taki sam albo i gorszy. Na koniec sprawdziłem, czy faktycznie teraz każde zdjęcie, na którym widać pieska, kotka albo człowieka, jest zapisywane z danymi o głębi i czy każde zwykłe zdjęcie można sobie później zmienić w portret z rozmytym tłem albo nawet zmienić na nim punkt ostrości. I można. I działa. Podoba mi się, bo to odciąża mój mózg z kolejnych trudnych decyzji, a wiadomo jak to jest na wakacjach, jak się robi zdjęcia dziewczynie, chłopakowi i chcą być fabulous, a później się pytają, dlaczego zrobiłeś rozmyte tło, jak było ładne tło, albo dlaczego nie zrobiłeś rozmytego tła, jak mamy taki burdel w pokoju w hotelu. No to, to teraz, teraz ten problem przestanie istnieć. Co jeszcze? Nowy przycisk akcji zamiast suwaczka. Trochę mnie zdziwiło, bo odnoszę wrażenie, że przez ostatnie lata to panuje taka moda na raczej minimalistyczny design aplikacji, a pod to zrobili takie naprawdę mocarne menu. No, dużo bardziej mocarne niż ten przycisk faktycznie jest, bo można nim co najwyżej wkurzyć jamnika, gdyż da się do niego przypisać tylko jedną funkcję naraz i wprawdzie funkcję właściwie dowolną. Ja na przykład mam przełączanie się między trybem zwykłym a sen, bo często włączam tryb sen w dzień i oni tego nie sprawdzają, bo nie lubię, jak mi ktoś dupę zawraca, na przykład w takich chwilach jak ta, kiedy nagrywam, ale nie ma żadnej opcji na dwukrotne wciśnięcie, trzykrotne wciśnięcie, krótkie, długie. Nie, to jest jeden przycisk, który robi tylko jedną rzecz. Dobra, przejdźmy do iPhone'a piętnaście i iPhone'a piętnaście Plus. I na start powiem Wam, że kolory tych telefonów na stronie Apple'a wyglądają tak, jakby im się tusz w drukarce kończył i są takie sprane i ogólnie brzydkie.
A w rzeczywistości wyglądają, kurczę, znacznie lepiej i lepiej też niż czternastki. Matowe, miłe w dotyku plecki, ramki tak jak w Pro, leciutko zaoblone na rogach. Kolory są takie stonowane, ale jednocześnie dosyć wyraziste i różowy iPhone piętnaście podkreśla moją kobiecość, a żółty piętnaście plus bogobojność. Ale więcej dzieje się z przodu, bo jest dynamiczna wyspa, czyli notch oficjalnie odchodzi w zapomnienie. Chociaż pewnie zrobią z nim jakiegoś iPhone'a S E w dwa tysiące dwudziestym ósmym. Na ekranie sześćdziesiąt herców te wyspowe animacje nie są aż tak smukłe jak w serii Pro, ale ogólnie działa, wygląda i jak ktoś jeszcze nie miał z tym styczności, to myślę, że będzie miał dużo zabawy. Pewnie dużo więcej niż ja rok temu, bo teraz to istnieje naprawdę sporo aplikacji, które funkcję tej wyspy wspierają. Ale właśnie te nieszczęsne sześćdziesiąt herców. No tutaj sprawa wygląda tak, że ja różnicę widzę ogromną, szczególnie w animacji odblokowania telefonu albo w takiej nowej, fajnej, jak telefony się ze sobą łączą, ale jak ktoś nie ma bezpośredniego porównania albo, nie wiem, używał wersji sto dwadzieścia herców przez pięć minut, to gwarantuję Wam, że będzie miał to w dupie. Dużo bardziej mi szkoda, że w piętnastkach pożałowali na Always on Display i na ten nowy tryb, czekajcie, pokażę Wam. Bardzo fajne, to jest tryb radiobudzika za siedem tysięcy złotych. Jakby coś, to w czternaście Pro i Pro Maxie to działa tak samo od iOS siedemnaście. W piętnaście i piętnaście Plus też jest oczywiście U S B C i też działa pad do gier i też działa podłączanie do monitora. Prędkości ładowania również nie zmieniły się w stosunku do zeszłego roku, więc szkoda. No i tak jest wolniejszy transfer plików po kabelku niż w piętnaście Pro i Pro Maxie, ale nie udawajcie oburzonych, że kiedykolwiek tego używaliście. Ja tutaj nawet wyjątkowo obronię Apple'a. Otóż moim zdaniem to ograniczenie nie wynika z ich chciwości, tylko wynika z tego, że piętnastki mają procesor z zeszłego roku, który nie był gotowy na U S B trzy zero, a mają ten procesor z zeszłego roku, no to akurat wynika z ich chciwości. Główny aparat, z tego co sprawdzałem, faktycznie lepszy niż rok temu i też ma te nowości związane z portretami, ale szeroki kąt i selfie bez zmian. Ogólnie według mnie zakup piętnastki miałby naprawdę dużo sensu, gdyby nie istniały wyjątkowo podobne, ale jednak trochę lepsze czternaście Pro. I to się świetnie składa, bo Apple kończy ich produkcję i właśnie one już oficjalnie przestały istnieć. Apple Watch serii dziewiątej. Różowy, do kompletu z różowym iPhone'em. O nim nie mam prawie nic do powiedzenia. Nowa funkcja, którą reklamują te serie, czyli taki gest obsługi, jednocześnie jest tak nowa, że jeszcze jej nie ma i tak stara, że w trochę ograniczonej formie, ale jednak można ją włączyć od paru lat na starszych Apple Watchach. Poza tym to to jest właściwie taki sam zegarek jak rok temu i dwa lata temu i trzy lata temu i jako produkt to mnie w ogóle nie ciekawi. Fascynuje mnie tylko z biznesowego punktu widzenia, że to jest pierwszy produkt Apple'a neutralny węglowo i bardzo się tym chwalą i podkreślają, jaki jest eko, a To oznacza, ten właśnie skupiony na tym marketing, że ta firma oficjalnie przestaje sprzedawać same urządzenia, a zaczyna sprzedawać całą ideologię. Tę nową opaskę do Apple Watcha Nike'a zrobili ze starych opasek do Apple Watcha Nike'a. Boże, żebym ja mógł opychać śmieci po dwieście trzydzieści złotych. O tej właśnie ideologii to pewnie zrobię osobny film, bo sama recenzja zegarka to by się pewnie zamknęła w minucie. AirPodsy Pro drugiej generacji ze złączem U S B C. No tutaj to już sama nazwa jest recenzją. AirPodsy to w ogóle dostały dużo nowych ciekawych funkcji w iOS siedemnaście i z tego powodu, mimo iż brzmieniowo to moim zdaniem one nie są jakieś super i na przykład te Sony to je totalnie gniotą, to do iPhone'a ze względu na inteligentną redukcję szumów, na przestrzenne audio, na automatyczny dobór głośności i wyciszanie w odpowiednich momentach, to niestety są najlepsze słuchawki, jakie można kupić. A teraz mają U S B C i, i spoko, i właściwie to tyle. Mówią jeszcze, że etui jest pyłoszczelne, a w tych z Lightning nie było, ale mnie się wydaje, że to po prostu wcześniej im się nie chciało płacić za certyfikat, a teraz zapłacili, bo wygląda identycznie. A ogólnie to, to są dokładnie te same słuchawki, co starsze AirPodsy Pro dwa. No i co? No i tyle. I nakarmiłem ciekawość moją i waszą też, mam nadzieję. Według mnie wstępnie to mogą być najfajniejsze nowe iPhony od czasów serii jedenaście, a na pewno mnie się najbardziej podobają i wprowadziły więcej zmian chyba niż na przykład Samsungi w serii S dwadzieścia trzy, a to, że Apple wprowadza więcej zmian od kogokolwiek, to już jest dużo, więc po wszystkie nowości Apple'a zapraszam do Komputronika, nawet same kliki będą wspierały mój kanał. Jutro pewnie jeszcze będzie jeden film o iPhone'ach piętnaście, bo takie sobie wspaniałe narzuciłem tempo, więc zostawcie subskrypcję, później recenzja iPhone'a piętnaście Pro Maxa pewnie za tydzień, a tymczasem idę zjeść. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.